Pewnie wiesz, że była wojna między Wietnamem i Stanami, ale czy wiesz, że Ameryka przegrała tą wojnę? Może też nie wiesz, że ponad milion ludzi umarło w Wietnamie i że ta wojna nie zaczęła się ze Stanami, a tak naprawdę to była wojna, która była udziedziczona, albo coś takiego, nie wiem, jak to się mówi to słowo, od innego kraju, to znaczy od Francji, i właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek, to zapraszam. W Stanach oczywiście, wiadomo, nikt nic nie wie o żadnym innym kraju na świecie, to jest normalne. Ale byłem szczerze zaskoczony, jak się dowiedziałem, że ludzie w Polsce nie wiedzą, że Wietnam to dawniej była francuska kolonia. Szczególnie, że Polacy zawsze się śmieją, że tak, o, oni nawet nie wiedzą, gdzie Polska jest. Ale potem Polacy nie wiedzą, że Wietnam to była francuska kolonia. Ale okej, ja to całkowicie rozumiem, bo nikogo w Polsce nie obchodzi Wietnam, tak samo jak w Stanach nikogo nie obchodzi Polska. Ale to, co jest ciekawe, jest, że jest dużo Wietnamczyków, nie tylko w Stanach, ale w Polsce też. Tylko różnica jest taka, że ci Wietnamczycy w Stanach, to oni przyszli przez to, że oni byli przeciw komunistom, a ci Wietnamczycy w Polsce, to oni tutaj są przez to, że Wietnam był komunistycznym krajem i Polska był komunistycznym krajem i przez to oni mogli tutaj przylecieć. Ale okej, to nieważne. Zaczniemy od początku, jak to się stało, że Wietnam był francuską kolonią. Oczywiście wiecie, że w latach 1800 jakieś tam to był ten czas imperializmu i każdy europejski kraj chciał mieć jakieś kolonie gdzieś na świecie i właśnie Francja no po prostu powiedzmy zaatakowała Wietnam, tylko że to chyba nie był krajem wtedy, ale nie jestem pewny, bo też nie znam tą historię aż tak bardzo, jak powinienem. Ale Francja zaatakowała Wietnam, zajęła Wietnam, nie tylko Wietnam, ale też Laos i Kambodżę i przez to, przez bardzo długi czas, to była kolonia francuska. I jak będziecie w Wietnamie, to pewnie zobaczycie, jaki wpływ Francja miała na ten kraj. I nawet myślę, że oni tam do dzisiaj częściowo mówią po francusku i znajdziecie taką pyszną wietnamską kanapkę. Pewnie wiecie, że w Azji nie jedzą chleba, ale przez to, że Wietnam był część Francji, to oni jedzą takie pyszne kanapki z taką bagietką. Ta kanapka się nazywa banh mi. Jak będziecie mieli szansę, to zamówcie ją, bo ona jest bardzo dobra. To Francja była w Wietnamie przez bardzo długi czas. Nie wiem, ponad 50 lat, nie wiem ile, ale ponad 50. I oczywiście możecie się domyśleć, że no, Nie każdemu to się podobało w Wietnamie. I to się szczególnie nie podobało Ho Chi Minhowi, chyba tak się mówi. Jak nigdy nie słyszeliście o Ho Chi Minh, to znaczy, że w ogóle nic nie wiecie o Wietnamie, bo on był i chyba do dzisiaj jest bardzo ważną postacią. Nawet przed drugą wojną to Ho Chi Minh po prostu chciał, żeby Wietnam był niepodległym państwem. I Ho Chi Minh podróżował po świecie, chyba się uczył w Francji, chyba mieszkał w Stanach, a potem później pojechał do Rosji, oczywiście do Związku Radzieckiego i tam się uczył, jak być dobrym komunistą, albo ja nie wiem, co oni tam jego uczyli. I Ho Chi Minh chciał, żeby Wietnam był niepodległym, komunistycznym krajem. I jak druga wojna światowa wybuchła w Europie i Niemcy zaatakowali Francję, to wtedy, no, co Francja mogła zrobić w Wietnamie? Oni nie mogli nic zrobić. I właśnie wtedy Japończycy wkroczyli do Wietnamu i mniej więcej wzięli Wietnam dla siebie. Może też wiecie, że część Francji była samorządząca w trakcie drugiej wojny światowej. Znaczy, okej, może samorządząca jest za dużo powiedziane. To byli naziści, którzy robili wszystko to, co Hitler chciał, żeby oni robili, ale nadal Francuzi, nazistowscy Francuzi rządzili część Francji. I oczywiście było trochę tych Francuzów w Wietnamie, ale oni nic nie mogli zrobić, tak naprawdę ich było bardzo mało, jak Japonia weszła do Wietnamu. I z tego, co rozumiem, to Japonia mniej więcej kontrolowała Wietnam w trakcie drugiej wojny światowej. I oczywiście Niemcy i Japonia przegrali w 1945 roku, ale przed przegraniem wojny to Japonia powiedziała, że Wietnam już jest niepodległym krajem i te czasy kolonizacji się skończyły. Ale oczywiście Francuzom się to nie podobało. To Francuzi, jak już mieli swój kraj z powrotem od Niemców, to oni wrócili do Wietnamu i chcieli nadal kontrolować Wietnam i żeby to dalej było tak jak w tych starych, dobrych czasach. Ale w trakcie drugiej wojny, jak Japonia była w Wietnamie, to ten Ho Chi Minh, on mniej więcej stworzył taki, no może to nie był rząd, ale stworzył taką grupę, która chciała po prostu walczyć i bić się o niepodległość przeciw Japończyków i przeciw Francuzom. To jak Francja wróciła do Wietnamu w 1945 roku, to wtedy Ho Chi Minh i jego grupa zaczęli się bić z Francuzami. I Francuzi przegrywali, tak bardzo źle przegrywali. Szczególnie, że był taki moment, że Chińczycy i Związek Radziecki zaczęli wspierać Wietnam. I przez to wsparcie to ci komunistyczni Wietnamczycy Dawali tymi Francuzom po dupie. Tak się mówi? Ja nie wiem, to chyba tak się mówi. I ci Francuzi przegrywali, oczywiście, że przegrywali. Oni przegrali drugą wojnę światową. Że Polska dłużej trwała niż Francuzi. To czy ktoś się dziwi, że ci loser Francuzi przegrywali do Wietnamczyków? Nie, okej, żartuję, nie, bo Stany też przegrali do Wietnamczyków. Ale to też był inny sposób walki, że ci Wietnamczycy po prostu się chowali i stworzyli taki guerrilla warfare. Nie wiem, jak się mówi guerrilla warfare po polsku, to jest jak po prostu ludzie się chowają, atakują i uciekają. I przez to, że są dżungle w Wietnamie, to było im łatwo to zrobić. To mniej więcej w roku 50. Truman, prezydent Ameryki, po prostu powiedział, że hej, jak jakiś kraj się bije z komunistami, to my chcemy im pomóc, żeby nie przegrali do komunistów. I z czasem w Stanach wymyślili taką teorię. I to się nazywało The Domino Theory. Domino teoria, albo coś takiego, że jak mamy takie, jak się nazywają, dominosy? Domino? Nie mam pojęcia. I jak jeden domino spadnie, to one wszystkie spadną. I właśnie tak Amerykanie myśleli, że jak jeden kraj spadnie do komunizmu, to wtedy każde inne kraje też się staną komunistyczne. I przez to, że Ameryka się stała największą siłą na świecie po drugiej wojnie, to teraz Ameryka była ta policja dla całego świata. I już pobili nazistów i teraz, wiesz, był coś nawet, nawet gorszego. Komuniści. I dlatego zimna wojna się nazywa zimna wojna, bo to nie było tak, że Ameryka się biła z Rosją. Nie, to było tak, że Ameryka się biła z jakimś krajem, który chciał być komunistyczny i Rosja chcieli im pomagać, to Rosja po prostu im dała pieniądze i bronie i Ameryka zamiast się bić z Rosją, to się biła z tamtym krajem i tak samo było, jak Rosja biła się z jakimś innym krajem, to Ameryka wspierała tamten kraj, to bardzo dziwne czasy i dlatego była zimna wojna. I przez to Ameryka po prostu pomyślała, że nie możemy pozwolić, żeby Wietnam miał niepodległość jako komunistyczny kraj. Ale powiem tak, że ludzie w Wietnamie, oni chcieli komunizm. W tamtych czasach, z tego co wiem, jakby mieli wybory, to komuniści by wygrali. I mimo to, że Ameryka jest, wiesz, wspiera demokrację, to oni nie chcieli pozwolić prawdziwą demokrację, nie chcieli, żeby ludzie głosowali, bo wiedzieli, że komuniści by wygrali. I przez to, że Francuzi tak okropnie przegrywali, że oni w ogóle nie mieli szansy. Oni ciągle przegrywali, nie mieli pieniędzy. Był taki moment, że Ameryka płaciła za chyba 80 albo 90% tej wojny dla Francuzów. I ci Francuzi przegrywali. Nie wiem, co oni robili, tak palili papierosy i tak <laughs> albo coś takiego. I też Amerykanie wysyłali swoich żołnierzów tam, żeby trenować tych Francuzów, ale to nic nie pomogło i wreszcie, to chyba było w 54 albo 55 roku, nie pamiętam, Francuzi przegrali tak okropnie, była taka duża bitwa i oni przegrali. Ci Francuzi powiedzieli, mamy dość, już wracamy do Francji, jak oni chcą mieć swój kraj, to niech mają. A Ameryka powiedziała, wow, hej, nie możecie iść, przecież oni są komunistami, oni nie możemy pozwolić, żeby oni mieli swój kraj. Ale ci Wietnamczycy chcieli Ho Chi Minha. Oni chcieli komunizm. I chyba najważniejsze dla nich, oni chcieli niepodległość. Oni chcieli, żeby nikt się nie wtrącał w ich kraj. Ale przez to, że oni chcieli być komunistami, to Ameryka nie mogła na to pozwolić. I jak Francuzi wreszcie wyjechali albo wylecieli z Wietnamu, to wtedy Wietnam był podzielony na północ i na południe. I na północy byli komuniści i na południu byli ci ludzie, którzy w dawniejszych czasach byli razem, powiedzmy, że lubili tych Francuzów. I z tego co wiem, to Wietnam to tradycyjnie jest buddystyczny kraj, ale oczywiście ci najbogatsi ludzie, którzy współpracowali z Francuzami, to oni byli katolikami. Oni byli bogaci, oni mówili po francusku, oni byli kapitalistami i właśnie ci ludzie mieli władzę na południu, ale większość ludzi Wietnamu to oni nie lubili takich ludzi, bo uważali, że oni byli zdrajcami, że oni pracowali razem z Francuzami i nawet mieli religię Francuzów. I ten prezydent, który sam mniej więcej się wybrał i miał sztuczne wybory, żeby wygrać tą prezydenturę, to ludzie go nie lubili, bo on gnębił wszystkich, którzy nie byli katolikami. I pewnie widzieliście, że byli tacy mnichowie, ja nie wiem, jak to się mówi, tacy mnichowie buddystyczne i oni się podpalali, bo właśnie widzieli, jak źle ten kapitalistyczny katolik, który rządził południowym Wietnamem, jak on gnębił i źle traktował buddystów i tak dalej, to ogólnie nikt go nie lubił. I mimo to, że Ameryka tak naprawdę go wybrała i powiedziała, że hej, będziemy cię wspierać, to z czasem uważali, że on nie będzie dobrym prezydentem i potem oni wspierali jakąś inną grupę i tamta grupa złapała tego prezydenta i go zabiła i tak bardzo, tak naprawdę źle go zabiła. I Ameryka to wspierała. I mniej więcej po prostu był chaos tam na południu, że oni tak jak ciągle zmieniali prezydentów, ciągle zmieniali, kto rządził południowym Wietnamem, a na północy to ten Ho Chi Minh rządził przez długi czas, potem ktoś inny wziął jego miejsce, jak już był chory i ludzie tak naprawdę go wspierali. Nawet ludzie, którzy byli na południu, wspierali tego Ho Chi Minha. I było wojsko z północy wietnamskie, ale też była taka grupa, która się nazywała The Viet Cong. I Viet Cong byli ludzie, którzy mieszkali na południu i nie byli część wojska północnego, ale tak w nocy się przebierali i tak bili się z Ameryką i z kapitalistami. To tak naprawdę ludzie, wiesz, ludzie chyba nie chcieli, żeby Ameryka tam była. Większość ludzi przynajmniej. I większość ludzi chciała, żeby ten Ho Chi Minh był prezydentem i żeby ich kraj był komunistyczny. Jak Francuzi wyjechali w 1965 roku, to oni się zgodzili, że będzie północ, południe i z czasem będą wybory, ale Ameryka nie chciała tych wyborów, bo wiedzieli, że oni by przegrali i komuniści by wygrali. To powoli oni zaczęli wysyłać więcej żołnierzy, do amerykańskich żołnierzy do Wietnamu, do południowego Wietnamu. I też na początku oni próbowali po prostu bombardować północny Wietnam. Chyba to robili przez 3 lata, ale tak naprawdę nic z tego nie było, to w ogóle nie pomogło, to wreszcie oni wysłali tak naprawdę dużo amerykańskich żołnierzy do Wietnamu, tak w chuj dużo żołnierzy. I w trakcie tej wojny to myślę, że chyba ponad 50 tysięcy Amerykanów tam umarło, tak 57 tysięcy Amerykanów tam umarło. To mniej więcej w 68 roku tam było bardzo dużo Amerykaninów i tam naprawdę było bardzo dużo bitw i no, Amerykanie po prostu tam umierali. I Ameryka wygrała każdą bitwę, ale przegrała wojnę. I dopiero Ameryka po prostu wyjechała z Wietnamu w 75 roku. I myślę, że mniej więcej, ja myślę, że tak mniej więcej Ameryka przestała tam działać tak mocno w 72 albo trzecim roku i wreszcie wylecieli w 75 roku. To wyobraźcie sobie, że ci Wietnamczycy chcieli wolność przez długi czas, że w latach 1800 i początek 1900 to oni byli część Francji i potem oczywiście była druga wojna, tam byli Japończycy, potem Francuzi wrócili. Od 45 roku do 75 roku oni się bili. Ja myślę, że tam był, no, musiało być okropnie i wiem, że bardzo dużo ludzi umarło, nie tylko żołnierze, bo to nie była normalna wojna, to było, oni się bili w wioskach, w dżungli. Niestety normalni ludzie umierali cały czas. I też oczywiście Ameryka bombardowała wszystko. To wyobraź sobie, ile Zwykłych ludzi tam umarło. Ale nie mówię, że tylko Ameryka to robiła, bo ci właśnie, ci Viet Cong i ci żołnierze z północy, to oni też zabijali mnóstwo wieśniaków, tak się mówi, ludzi ze wsi, po prostu tak bez powodu, bo myśleli, że pomagają Amerykanom, a potem Amerykanie myśleli, że ci ludzie ze wsi pomagali tym Viet Cong albo to wojsko z północy. To wyobraźcie sobie, że wiesz, no było źle. No i Ameryka przegrała tą wojnę. Mam takiego kolegę, on nie jest ze Stanów, on jest chyba ze Szwecji albo gdzieś i on był w Wietnamie i właśnie mówił, że tam w Wietnamie oni są bardzo dumni z tego, że do dzisiaj mówią tak, a tylko my pobiliśmy Amerykę, yeah. Ale teraz widocznie Afganistan też ich pobił, ja nie wiem. Ja myślę, że jest podobna sytuacja w Afganistanie, jak było w Wietnamie, to jest, ja nie wiem. Ale też było bardzo dużo protestów w trakcie wojny w Wietnamie w Stanach, że ludzie po prostu nie rozumieli, czemu ta wojna się działa i uważali, że to była strata pieniędzy, strata czasu i że Amerykanie umierają. Nie tylko Amerykanie umierają, ale ci Wietnamczycy umierają. Oni po prostu, wiesz, tak niektórzy ci hipisi, ci ludzie, którzy protestowali, to mówili, że hej, oni chcą mieć swój kraj, zostaw ich w spokoju, czemu my tam jesteśmy? I wtedy były takie duże protesty. I to był, z tego co wiem, tak jak pierwszy raz, że ludzie zaczęli protestować w taki sposób. Przed drugą wojną światową to nie było średniej klasy, byli tylko bardzo bogaci i tak reszta ludzi byli biedni, albo tak, no, tak przynajmniej trochę biedni. A po drugiej wojnie światowej to nagle było dużo takich programów socjalnych, które były stworzone tak naprawdę przed drugą wojną światową, że FDR, Franklin Delano Roosevelt, stworzył The New Deal i on stworzył mnóstwo takich programów socjalnych, na przykład emerytura i no, ogólnie po prostu wcześniej nie było w ogóle żadnych programów socjalnych, i właśnie ten FDR przed wojną to stworzył i jak już wojna się skończyła, to no, <laughs> wszystko było dobrze w Stanach, że ta wojna uratowała Amerykę. Ameryka była w depresji, był ten kryzys, ale przez drugą wojnę to już nie było kryzysu w Stanach i ludzie żyli dobrze. I tak naprawdę pierwszy raz w amerykańskiej historii to była średnia klasa, ludzie mogli mieć swój dom, mieli dobrą pracę i młodzi ludzie zaczęli chodzić na uniwersytet, tak normalni ludzie. I właśnie wtedy ci młodzi ludzie, którzy byli już w uniwersytecie, oni zaczęli protestować. I mniej więcej to się zaczęło tak pod koniec lat 60. Wtedy zobaczyliśmy ten hippie movement, że ci hipisi w jakiś sposób się pojawili. I częściowo to było przez to, że im się nie podobało, jak ich rząd postępował. Wtedy ludzie zaczęli na przykład palić zioło albo brać kwas. Wcześniej to ludzie nie używali narkotyków w Stanach. To nie było takie, wiesz, może używali narkotyki, jak byli chorzy, że jak, wiesz, się źle czuli, to Brali opium albo coś takiego, ale w tych latach 60. ludzie zaczęli tak naprawdę używać narkotyki, żeby się tak dobrze bawić. I to było zioło, kwas i tak dalej. I chyba to jest przez to, że mieli edukację, to oni mogli tak, mieli czas, mieli pieniądze i mogli myśleć o tym, co ich kraj robi i im się to nie podobało. A wcześniej jak ludzie są biedni, to nie mają czasu, nie myślą o takim czymś, po prostu żyją sobie. I dlatego oni się nazywali hippies, bo oni byli hypocrites, że oni, wiesz, hipokrytami, że oni po prostu mieli wszystko, ale nie byli zadowoleni. Że oni mieli więcej niż ktokolwiek w amerykańskiej historii, że oni mieli edukację, mieli domy, ich matki nie pracowały, ojcowie pracowali 40 godzin i zarabiali, wiesz, wystarczająco pieniędzy i mogli żyć normalne życie. Wreszcie, w pierwszy raz w historii. I mogli wysyłać swoje dzieci do szkoły, na uniwersytet. Ale ci hippies to przez to, że mieli wszystko to, co potrzebowali, to wtedy mogli myśleć o innych sprawach politycznych, i widocznie im się nie podobało i przez to protestowali. I to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Jak jesteście ciekawi, to sprawdźcie sami. Wiesz, to była długa wojna. I oczywiście to jest perspektywa Amerykanina. Wiesz, ta historia jest dużo dłuższa i dużo bardziej ważna dla Wietnamczyków. To jest, wiesz, oni na pewno inaczej patrzą na to, niż my na to patrzymy. Ale to jest fascynujące i a myślę, że Ameryka dużo się nauczyła w tamtych czasach. Bardzo dużo. Oni przegrali i wyglądali głupio. I do dzisiaj to jest coś, co tak, no trochę taki wstyd w Stanach, że to, co się stało w Wietnamie. Ale też ogólnie ludzie w Stanach nie wiedzą, co tam się stało. Ci młodzi ludzie nie mają pojęcia. To dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobał dzisiejszy filmik, czy chcecie więcej filmików o amerykańskiej historii, albo może o polskiej historii. Też sprawdźcie moją stronę davezameryki.pl i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć!